Dzień dobry. Słyszałam pytania, kiedy będzie film. Czyli wszyscy czekamy na film, prawda? Ale mam jeszcze takie pytanie, bo dzisiaj na filmiku będziemy kogoś gościć. O rany, nawet nie zdążyłam zapytać, a wy mi mówicie już, że będziemy gościć kogo? No świetnie. A mam w takim razie pytanie. Czy może oprócz tego, że Mikołaj może nam coś wręczy, my też mu coś przygotujemy? A gdybyśmy mu zaśpiewali piosenkę? Zgadzacie się? A będziecie tańczyć i pokazywać? No to ja zapraszam aniołka na scenę. Przywitajmy go wielkimi brawami. Brawa, brawa. I słuchajcie, uczymy się tańczyć i śpiewać wraz z aniołkiem, a sponsorem dzisiejszego spotkania jest firma Mały Robinson. To ja uciekam.
Witam Was serdecznie, kochane dzieci, witam drogie panie. Chciałabym, żebyśmy dla świętego Mikołaja przygotowali piosenkę według znanej melodii Jingle Bells. A co ma święty Mikołaj na głowie? Czapkę. To pokazujemy czapkę. Mikołaju święty. Dzieci grzeczne są. Przynieś nam prezenty. Pokazujemy taki ciężki worek. Okaż łaskę swą. Wszyscy cię kochają. Łapiemy się za serduszko. Wyjedź z raju bram. Dzwonią dzwonki bim bom bam. Co przyniesiesz nam? To próbujemy w takim razie już z muzyką. Jingle bells, jingle bells, dzwonią dzwonki nam. Grudzień już święta tuż, kolędować czas. Hej, dzyń, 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 bim bom bam, dzwonki dzwonią nam. I choinki przyszedł czas, radość wzrusza nas. Radość wzrusza nas. Chcecie jeszcze raz przećwiczyć? To jeszcze raz muzyka. Na początek dzwoneczki cały czas. Jingle bells, jingle bells, Dzwonią dzwonki nam, grudzień już święta tuż, kolędować czas. Hej, dzyń, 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 bim, bam, bam, sanki dzwonią nam. I choinki przyszedł czas, radość rusza nas. Mikołaju święty, dzieci grzeczne są, przynieś nam prezenty, okaż łaskę swą. Wszyscy cię kochają, wyjedź z raju bram. Dzwonią dzwonki, bim, bam, bam, co przyniesiesz nam? I choinki przyszedł czas, radość rusza nas. To co, teraz tak pięknie ze wszystkich sił, bo zaraz tutaj słyszę, nadejdzie święty Mikołaj. Jingle bells, jingle bells, dzwonią dzwonki nam. Grudzień już święta tuż, kolędować czas. Dzyń, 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 bim, bam, bam, sanki dzwonią nam. I choinki przyszedł czas, radość rusza nas. Mikołaju święty, dzieci grzeczne są, przynieś nam prezenty, okaż łaskę swą. Wszyscy cię kochają, wyjedź z raju bram. Dzwonią dzwonki, bim, bam, bam, co przyniesiesz nam? Jingle bells, jingle bells, dzwonią dzwonki nam.
Cześć.
Grudzień już święta tuż, kolędować czas.
Witaj.
Hej, dzyń, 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 bim, bam, bam, sanki dzwonią nam. I choinki przyszedł czas, radość rusza nas. Witamy Cię serdecznie, święty Mikołaju.
Hej, hej, hej. No to super. Dostaną teraz panie takie specjalne prezenty. Specjalny prezent dla was wszystkich. Zawiesicie sobie w szkole na tablicy. I teraz poproszę panią z przedszkola integracyjnego w Stróżach, oddział numer jeden. Dwie panie i nawet z dwójką czy z trójką dzieci. Zapraszam tutaj do nas. Jest? Chodźcie, może zadzwonić, bo może nie słyszą, tak? Chodźcie, chodźcie. Witam was bardzo serdecznie, witam. Jak was na imię? Jeśli wam taki kalendarzyk w klasie i tam sobie będziecie patrzeć, który jaki jest dzień, będziecie mogli. A później dostaniecie takie prezenty małe, które rozniosą wam aniołki. Dobrze? No i ten prezencik na ręce. Wiecie, co jest ciekawe? Chodźcie tu, chodźcie. Tam może nie słyszą. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, zapraszam was. Witajcie, witajcie. Witaj, jak masz na imię? Vanessa, a ty? Mateusz i? I wasza ciocia, pani? Pani Jadzia. Słuchajcie, tutaj macie taki specjalny prezent. Zawiesicie sobie na ścianie. Taki kalendarz.
Mateusz, a ty?
I Nikolka, o.
Julka taki skrzatki, a tam są jeszcze jakieś skrzaty małe.
<laughs> To Nikol, gdzie ta rączka Nikolka?
Witaj, Nikola, witaj.
Tam Isia jeszcze. Jest Isia, Isia!
Isia, chodź tu na chwilę, nie? Nie bój się, Mikołaja.
No, to może nie. <laughs>
Macie taki tutaj specjalny prezencik wy też, specjalny, na, na tablicę klasową z kalendarzem takim.
Ja cię, ale super.
A za chwilę będą prezenty takie mniejsze, dostaniecie.
Dziękujemy bardzo świętemu Mikołajowi.
O, fajnie. Proszę bardzo. Zapraszamy tu panią. Oddział przedszkolny zero, zero B. Tak mówi, nie będą słyszeli. No witajcie, witajcie.
Witamy.
Jak masz na imię? A ty? Paweł. Kuba, macie tu taki specjalny prezencik, zawiesicie sobie na, na tablicy szkolnej. Patryk, a ty jak masz na imię? Alinka, a ty? A to jest Amelka, tak? Nie, Anielka, o właśnie, zapomniałem.
Anielka.
Dostaniecie taki specjalny prezent tutaj do klasy, na tablicę szkolną sobie zawiesicie, to jest kalendarzyk taki, a za chwilę dostaniecie taki mniejszy. Aniołki teraz rozniosą wam prezenty wszystkie. Nieście. Ja będę dzwonił, wy sobie siądźcie, dostaniecie prezencik, a za chwilę przyjdziecie. O, chwilę odpocznę. Nieście aniołki prezenciki.
Zapraszam serdecznie do robienia zdjęć ze świętym Mikołajem. I jeszcze raz serdeczne podziękowania dla elfów z firmy Mały Robinson za prezenty dla dzieci. Bardzo dziękujemy za spotkanie.